Zobaczcie, jak mieli wodę na biegu. Witajcie w dzisiejszym odcinku evinrude w beczce, czyli silnik zaburtowy na tapecie. Mam nadzieję, że będzie to godny następca Wichra. Chociaż wiadomo, nie jest to żadna Honda czy Yamaha, ani też Merkury, ale już taki silniczek, dajmy na to, który powinien bezawaryjnie pływać. Podobno. Ta, bezawaryjnie, żeby w ogóle działał. To był najtańszy silnik wśród wszystkich, jakie gościu miał dostępne. Także kto wie, w jakim jest stanie i ile ma motogodzin. Tak może będzie łatwiej, niż jakby go wrzucać do beczki z wodą. Go postawić. No i chyba łatwiej. I co my tu mamy więcej? Dwa cylindry, bo dwie świece widać, i dwadzieścia pięć koni, czyli ta sama moc jak i w Wichrze. No, oby był mocniejszy. Szarpak działający, ale jakby się zepsuł, to pewnie też się da odpalać na sznurek. Yy, ssanie, włącznik, wyłącznik. Dobra, zaraz tam popatrzymy więcej. Puszczę wody do beczki, bo się ciemno zrobi i nic nie zrobię. Ta, o kurde! Woda niech się leje, a my w międzyczasie zrobimy trochę paliwa. jeden do pięćdziesięciu, ale olej to niezwykły miksol. Ani taki jak do kosiarek, tylko jakiś taki. Łódka jest narysowana. Zobaczcie, jaki zielony, jakiś taki paskudny. Ile tych kieliszków wleję? Cztery? Cztery. Może się w tym roku gdzieś przepłyniemy. Ale nic nie obiecuję, bo powiem wam, teraz trzeba dalej troszkę jeździć, żeby łódkę zwodować. A ja mam słabą przyczepkę dosyć. Koło wysiada. Już nie mówiąc, że no, taką przyczepką to tak średnio po drodze jeździć. Ale będę się starał. O, co jest? Jarek, powietrza do hydroforu nie nabiłeś. Nabiłem, ale tak parska mimo wszystko. Ta-da-da-da-da. Bulgocze, jakby już silnik chodził.
A jak nie wykorzystam tego paliwa, no to się wleje do Jawy trzysta pięćdziesiąt. Znaczy się dokłada. Przecież Jawa przepali wszystko. O, wody już starczy, aż za ho. Miałem tą butelkę jakoś do beczki przywiązać, ale wtedy pod wpływem obrotów myślę, żeby się bardzo, bardzo wszystko trząsło, więc damy drugi taki baniaczek. O i tak zrobimy, żeby nam się tu nie wylało. Jakby zawadzić nogą czy czymś. O tak. Mamy wszystko stabilnie, ładnie zrobione. Tyle, że tak się z wami zagadałem, że silnika nie przymocowałem. To będzie za duże. Tu są takie śruby do przykręcania silnika. Jak to się nazywa? W pawęż? Ech, takie coś przy motorówce. Przy łódce. Może to by się nadało? Jak odpali pod wpływem wibracji, żeby nie wpadł do beczki. Szukam jednak lepszej deski, bo trzonek z młotka to słabo. O, dobre. Bywają przypadki, że czasami silnik odpadnie od motorówki jak słabo przykręcony. Słabo czy nieodpowiednio. Ale tu jest dobrze. A tu mamy biegi. Przód, tył. No, do tyłu się nie chce włączyć, może jak będzie odpalony, to pójdzie. Zobaczę, bo śrubę też uruchomimy. Podobno nie odpłynie silnik z beczki. No to teraz przewód. Stary przewód, ale działający. Tutaj jest taka gruszka, to taka pompeczka, żeby zaciągnąć paliwo ze zbiornika. Na tej gruszce jest narysowany kierunek, w którą stronę płynie paliwo. Czyli tym do baniaka. Teraz gdzie to się podłącza? A, tu jest trochę inaczej. Tu powiem wam, jest wyższa szkoła jazdy. W wichrze to proste. Wejście na przewód, eleganckie. Zakładać, palić i jechać. Ale nie pojedziemy już wichrem, bo widzicie jak jest. Tak jak był rozłożony, tak, tak będzie, bo ja go nie złożę i nawet nie ma sensu go składać. Najwyżej kiedyś się go przepali, bo silnik jako taki jest działający, że chłodzenia nie ma. I teraz, że tam kurde rozebrałem i nie mogę złożyć, to już jest inna sprawa.
Ale wracając już do tego silnika, to żeby założyć przewód, trzeba mieć paliwowy, trzeba mieć taką oto tutaj, nie wiem jak to nawet nazwać, przejściówkę, czy co? Po co tak, dlaczego? Żeby ktoś nie odpalił na jeziorze, nie popłynął. O, siedzi. I dopiero teraz przewód. O, ale tu trzeba będzie chyba wodę ciepłą zagrzać. Panie, jak ja to wcisnę? Już woda się grzeje, tylko nie pamiętam jeszcze jak tu się pompuje, żeby paliwo doszło. Czyżby tym od ssania? Co tu jest narysowane? Może i tak. A tak wygląda szarpak od wichra. Zobaczymy, który większy. Nie no, ten kurde evinrude sporo większy. Te szarpaki zawsze się lubiały psuć, podobnie jak w tych wszystkich yy, kurde wschodnich produktach. Urywa się tutaj, co tu się urywa? O, tu nawet widać, że się urywa. Urywa się ten ząbek, który jest tu. To tu już go nie ma. O, tu powinien być. Tak jak i tu. No ale to już zostawiam za sobą. A napijemy się ciepłej wody? Nie. Moja szklanka, ale teraz będziemy przewód w niej moczyć. O, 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 panie, o to chodziło. Pięknie. No to patrzę na tej pompeczce, czy podaje paliwo z baniaka. Mojego prowizorycznego baku. Podaje. Literek by pasowało wymienić, bo ma z dziesięć lat, ale idzie paliwo, to dobrze. Teraz jak się go pompuje? O, to to czuję, że coś się dzieje. O, chyba słychać, jak idzie paliwo do gaźnika. Żeby nie zalać, to może... To może... To może powiedzcie mi, jak się tu gaz daje. Tu się coś ta manetka nie chce kręcić. Jak tu się gaz daje? A, jest. Widzicie? Działa. Chyba się zastał. Nie dam tak za dużo, dam tylko trochę. I próbujemy. O kurde, aż beczka się przewróci. O kurde!
Było! Na początku odrobinkę złapał. Zobaczymy, co ze świecami. Jedną wykręcę. No na początku chycił. No tak, zalana. Tego się właśnie bałem, żeby go nie zalać. Ale może zdążymy go dziś odpalić. To wiecie, to nie jest kurde słoneczny patrol, żeby to była maszyna, że się pali i się jedzie. Honda czy Merkury to trzeba by było dać dwa trzy razy tyle. To też za egzemplarz z lat dziewięćdziesiątych. Zależało mi, kurczę, żeby się nie zalał. Za chytro wziąłem tego paliwa. O, cała czarna. Jak ma zapalić? O, to tu. A to są świece od malucha? Jakie to są świece w ogóle? Kurde, to są inne jakieś. L siedemdziesiąt siedem J C cztery. C cztery. Są lekko pod kątem. Dlatego się je dziwnie wkręca. No i będzie chwila prawdy. Chociaż ja wiem, że pewnie nic z tego i tak nie będzie. Coś może źle ja robię tutaj przy tym silniku. Bo to nie powinno się tak zalewać. Szarpałem się z wichrem, będę szarpał się i z tym. O! Kurde, było! Najwyżej jak coś trzeba będzie ze sobą na łódkę zabierać kuchenkę gazową i podgrzewać świecę na rzece. Aj, aj, aj. Mało mu brakuje. Damy trochę gazu. Dajesz, dajesz. Moje serce. O!
Aj kurde! Manetka działa nie w tą stronę. Ale numer. O Boże. Nie w tą stronę kręciłem manetką. Nigdy bym go nie odpalił. Zobaczcie. A ja go gasiłem za każdym razem. A zresztą tu jest narysowane, jak to trzeba. W którą stronę jest gaz, a w którą nie. Jest dobrze. Zaraz włączymy bieg. Na razie się trzeba nacieszyć tym, jak ładnie chodzi, jak ładnie pracuje. Dodać gazu. No nie gaśnie ani nic. No co mówicie, żeby włączyć bieg? O! Patrzcie, jak mieli wodę na biegu. No znowu poszedł na bieg. O, teraz jest na luzie. O! Ale patent z butelką luks. Tylko czy mi się tu woda nie nalała? Tu wszędzie, wszędzie woda jest. Teraz już trochę woda cieplejsza jest. Ale śmierdzi z tej beczki. Dobra, zgasimy. Zobaczymy, czy odpali na ciepły. Damy trochę gazu. O, już tak pociągnę. Jak błoto!
Jeszcze raz. No dobra, ciemno już jest, starczy. Ale zrobimy taki myk, że, że odłączymy paliwo. Żeby wszystko wypalił z gaźnika. Dlatego niech wypali, co ma wypalić i niech sam zgaśnie. Nie no, na pewno jest ekonomiczniejszy od wichra. Musi mniej palić. Ale ważne, żeby jak już się płynie, żeby się płynęło. Jak już się zapali, żeby nie gasł, żeby się nic nie działo. A czy spali litrę, czy dwie mniej, to już mało ważne. No już. Teraz nie ma nic w gaźniku. Przykryję go, bo nie mam dzisiaj siły go zabierać z tej beczki. Poza tym już ciemno. Kurde, nie tak. Musi być tak, bo tu jest wyjście na ten szarpak. Ale to ja i tak pewnie będę pływał bez tego, bez tego dekla. Bo non stop trzeba będzie świecę pewnie wyciągać i poprawiać. To na dzisiaj to by było na tyle. Tak trochę z innej beczki było, ale mam nadzieję, że jako tako. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!